Zapewne każdy z Was za młodu miał swoich idoli, bohaterów, wzorców postępowania godnych naśladowania. Ale niewątpliwie nikt z Was nie miał takich jak bohater historii, o której dziś Wam opowiem. Zapraszam do województwa lubelskiego. Jest rok 2020, początek roku. Od 11 miesięcy w Chełmie, w dwukondygnacyjnym domu przy ulicy Piastowskiej mieszka małżeństwo przed czterdziestką, państwo Wach, Ewelina i Robert. Ewelina jest drugą żoną Roberta. Jego pierwsza żona odeszła od rodziny, zostawiając męża i małego syna, obecnie już 14-letniego syna Łukasza. Można powiedzieć, że Łukasz wychowywał się bez matki. Na pewnym etapie życia, kiedy był już kilkulatkiem, w jej rolę wcieliła się nowa partnerka ojca, późniejsza macocha Ewelina. Ewelina, podobnie jak Robert, też jest, jak to się określa, osobą po przejściach. Z poprzedniego związku ma dwójkę dzieci. 18-letniego syna i 16-letnią córkę. Ponadto małżonkowie wspólnie mają jeszcze małą, dwuletnią córeczkę. Wszyscy mieszkają razem, tworząc patchworkową rodzinę, w opinii sąsiadów normalną, kochającą się, spokojną rodzinę. Robert pochodzi z Warszawy. Jego żona, obecna żona, z Lubelszczyzny, konkretnie z okolic Chełma.
Przez lata mieszkali razem w stolicy, ale kiedy Ewelina po kilku latach wspólnego życia zachodzi w ciążę, pojawia się konieczność powiększenia swej prywatnej przestrzeni życiowej. I tak, po uwzględnieniu kwestii ekonomicznych, w 2017 roku para wraz ze swoimi dziećmi przeprowadza się w rodzinne strony Eweliny. Początkowo do Sawina, to jest wioska 15 km na północ od Chełma, a kolejne 2 lata później do samego Chełma. Łukasz w momencie wyprowadzki z Warszawy ma 11 lat. Jest w 5. klasie i zamienia warszawską szkołę na szkołę podstawową w Sawinie. Już w Warszawie chłopak miał pewne problemy z nauką, problemy z koncentracją. Poradnia psychologiczno-pedagogiczna wystawiła nawet chłopakowi stosowne orzeczenie, które to dostarczył do placówki w Sawinie. Tam szybko daje się poznać jako uczeń uzależniony od internetu i od gier strzelanek. Daje się poznać jako uczeń z zaburzeniami emocjonalnymi. Ponadto do nauczycieli docierają informacje od innych uczniów, że chłopak opowiada dziwne rzeczy i nadmiernie fascynuje się przemocą. W wieku 11 lat. Już po kilku miesiącach, po około 6 miesiącach nauki w Sawinie zostaje przeniesiony do szkoły w sąsiedniej Bukowie Wielkiej. W nowej podstawówce miał być nad nim lepszy nadzór, bo tam, w szkole w Bukowie Wielkiej właśnie, pracowała jego macocha Ewelina. Sytuacja nie ulega jednak poprawie. Można nawet odnieść wrażenie, że jest wręcz przeciwnie, bowiem po kilku miesiącach przechodzi na indywidualne nauczanie. Na pół roku. Oficjalna przyczyna: problemy emocjonalne. W 2019 roku, jak już wspomniałem, rodzina Wachów przenosi się do Chełma, do domu przy ulicy Piastowskiej na wschodnich obrzeżach miasta. Może nie są to zupełne obrzeża, ale taka spokojna dzielnica głównie dwupiętrowych domków jednorodzinnych z lat 90. XX wieku, z ogródkami i dużą ilością zieleni.
W związku z przeprowadzką w lutym tego roku, 2019, w połowie siódmej klasy Łukasz ponownie zmienia szkołę. Tym razem na szkołę podstawową numer 4 w Chełmie. Dość wyboista to ścieżka edukacji. Przerzucany z miasta do wsi, ze wsi do innego miasta, z jednej szkoły do drugiej, zamknięty w sobie chłopak z problemami emocjonalnymi coraz bardziej zatraca się w świecie wirtualnym i chorej fascynacji śmiercią i przemocą. Opowiada kolegom w szkole, a właściwie szczyci się na przykład, że wydłubał oczy kotu. Innym razem chwali się, że ukradł pieniądze, by kupić broń. Nie wiadomo do końca, czy to prawda. Sam na dywaniku u dyrektora w obecności ojca i psychologa tłumaczy, że to był żart. Ale samo opowiadanie o takich rzeczach, trzeba przyznać, nie jest do końca normalne. Nie do końca normalne, a nawet bardzo niepokojące było też obsesyjne wręcz podziwianie młodocianych przestępców. W szczególności sprawców masakry w liceum w Columbine. Do tej głośnej masakry doszło 20 kwietnia 1999 roku na przedmieściach Denver w stanie Colorado w Stanach Zjednoczonych. Wówczas to dwóch licealistów weszło na teren szkoły i strzelając z broni palnej zamordowało 12 uczniów i jednego nauczyciela, raniąc przy okazji 24 inne osoby. Masakra w Columbine była wówczas najkrwawszą strzelaniną szkolną dokonaną przez uczniów na terenie placówki oświatowej w dziejach Stanów Zjednoczonych. I Łukasz nie tylko o niej opowiadał z wypiekami na twarzy, ale też na przykład w sieci używał pseudonimu jednego ze sprawców. Na swoim profilu facebookowym w nazwie profilu obok swojego imienia i nazwiska dopisał w nawiasie pseudonim Inkwizytor Reb, który to pseudonim Reb używał jeden ze sprawców amerykańskiej szkolnej masakry, Eric Harris. Na zdjęciu w tle swojego profilu umieścił zdjęcie obu morderców, a w opisie profilu jako miejsce nauki i pracy wpisał Columbine High School.
Ale Łukasz miał jeszcze jednego idola, a właściwie idolkę, Marię Goniewicz. Jej imię i nazwisko, zaopatrzone czerwonym serduszkiem, również umieścił na swoim profilu w medium społecznościowym, w miejscu prezentacji. Maria Goniewicz to pseudonim artystyczny młodocianej poetki Zuzanny Maksymiuk, która to kilka lat wcześniej wraz ze swym chłopakiem Kamilem dokonała zabójstwa sprzeciwiających się ich związkowi rodziców chłopaka w Rakowiskach koło Białej Podlaskiej. Do tego brutalnego morderstwa doszło w grudniu 2014 roku i odbiło się szerokim echem, nie tylko w Polsce. Zakładam, że o tym zdarzeniu prawdopodobnie każdy z Was słyszał. Te wszystkie ruchy, czy też uzewnętrznienia Łukasza w sieci mogły niepokoić i budzić obawy. Wiadomym było, że umysł chłopaka zaprzątnięty jest niewłaściwymi treściami. Ale z drugiej strony, czy po czternastolatku, wycofanym i w gruncie rzeczy spokojnym czternastolatku można spodziewać się czegoś złego? Młodzi w tym wieku często mają swoich idoli, bohaterów, mniej lub bardziej wzniosłych. Ci, najdelikatniej mówiąc, są kontrowersyjni. Na pewno nie są wzorcami do naśladowania. Ale przecież chłopak przyparty do muru, wzięty w krzyżowy ogień pytań, każdorazowo tłumaczy, że to wszystko żarty. Życie płynie dalej. Tymczasem w głowie czternastolatka narasta bunt i fascynacja młodocianymi mordercami. To, czego nie widać na pierwszy rzut oka w sieci, a jest faktem, potwierdza i pogłębia zasadność niepokoju. Łukasz kocha się w Zuzannie, morderczyni z Rakowisk. Śle jej do więzienia miłosne listy. Chłopak chce zabijać. Dokładnie tak, jak młodociani mordercy, których podziwia. Jesienią 2019 roku na Facebooku zapowiada atak na swoją szkołę, na wzór tej z Columbine.
Dyrekcja szkoły, zaalarmowana o tym fakcie przez uczniów, zawiadamia policję. Ta wchodzi do domu rodziny Wachów przy Piastowskiej. Dokonuje przeszukania, ale nie znajduje żadnych niebezpiecznych przedmiotów. Zostały spisane zeznania, a materiały w sprawie prokuratura przesłała do sądu rodzinnego. Po złożeniu zawiadomienia i wkroczeniu do domu policji całe otoczenie Łukasza stanęło w jego obronie, bo to grzeczny chłopiec, a cały ten incydent na pewno był tylko żartem. Kiedy sprawa dociera do sądu rodzinnego, ten wyznacza termin posiedzenia w tej sprawie na koniec lutego 2020 roku. Tyle, że do tego posiedzenia już nie dojdzie. 13 stycznia 2020 roku w województwie lubelskim i kilku innych województwach rozpoczynają się dwutygodniowe ferie zimowe. Łukasz wyjeżdża do swojej babci do Niska koło Stalowej Woli w województwie podkarpackim. Krwawe myśli chłopaka już ciężko utrzymać w ryzach. W nocy pełnej rozmyślań bierze żyletkę i zabiera się za prymitywną grawerkę na swoim przedramieniu. Kaleczy się, wycinając napis Maria Goniewicz. Obok szkicuje żyletką serce i datę 20.04.1999. Datę masakry w Columbine. Następnego dnia zamieszcza na profilu na Facebooku zdjęcie swojego dzieła. Wraca do Chełma. Psychodeliczne myśli ewidentnie nie dają spać. W nocy z 24 na 25 stycznia, dokładnie o godzinie 3:45 nad ranem 25 stycznia, zamieszcza na portalu społecznościowym wpis: Pora zabijać, ty szmato pijacka. Całość okraszona trzema wykrzyknikami. Idzie spać, choć do końca nie wiadomo, czy zasypia.
Kilka godzin później budzi się nowy dzień. Sobota. Przedostatni dzień ferii. Płynie jak gdyby nigdy nic. Spokój. Łukasz prawie nie opuszcza swojego pokoju. Robert wychodzi do pracy. Pracuje w policji. Dziś druga zmiana. Ale do końca zmiany nie dotrwa. Około godziny 18 dzwoni do niego 16-letnia pasierbica. Panicznym tonem alarmuje, że Łukasz ich zaatakował. Momentalnie zrywa się z pracy. Jedzie do domu, spieszy się. Kiedy podjeżdża pod dom, widzi pospiesznie oddalającego się Łukasza. Trzyma coś w rękach. Pełen obaw wbiega do środka. Na górze w sypialni znajduje żonę Ewelinę w kałuży krwi. Na niej leży przytulona do matki dwulatka. Dziewczynce nic się nie stało. Eweliny mimo reanimacji nie udało się uratować. Zaalarmowane służby niedługo później zatrzymują Łukasza. Ma przy sobie narzędzia zbrodni. Przyznaje się do winy. Tego dnia, po wielogodzinnych rozmyślaniach, planach, ostatecznych decyzjach, chłopak w końcu opuszcza swój pokój, zaopatrzony w nóż i młotek. W kuchni niczego nie spodziewającą się macochę godzi nożem w plecy. Zszokowana, unikając kolejnych ciosów, wdrapuje się po schodach na górę i barykaduje się z pozostałą trójką dzieci w sypialni. Córka dzwoni do ojca. Barykada nie wytrzymuje zbyt długo. Chłopak wybija szybę w drzwiach i dostaje się do środka. Próba negocjacji spełza na niczym. Zadaje ciosy na oślep. Ewelina otrzymuje kilka, nożem w klatkę piersiową i szyję. Stający w jej obronie 18-letni syn Szymon dostaje od przyrodniego brata cios nożem w rękę i młotkiem w głowę.
Sam poraniony rozbitą w drzwiach szybą, nie porzucając narzędzi zbrodni, opuszcza dom. Szesnastolatka z ciężko rannym bratem idzie po pomoc do sąsiadów, a tymczasem Łukasz idzie prosto do Chełmskiego Domu Kultury, oddalonego od ulicy Piastowskiej o kilometr. Wchodzi do budynku. W tym czasie premierę spektaklu Teatru Ziemi Chełmskiej ogląda około 500 osób. Zapewne żałuje, że nie ma przy sobie broni palnej. Kręci się po korytarzach z zakrwawionym nożem w jednej i młotkiem w drugiej ręce. Sam też krwawi. Nie jest przez nikogo niepokojony czy zatrzymywany, ale opuszcza budynek, nikomu nie robiąc krzywdy. Kilkaset metrów dalej drogę zajeżdżają mu dwa radiowozy. Nie próbuje uciekać. Odrzuca narzędzia zbrodni i kładzie się na chodniku. Bez agresji oddaje się w ręce policji. Jako że jest ranny, zostaje odwieziony do lubelskiej kliniki dla dzieci. Kilka dni później w asyście funkcjonariuszy opuszcza placówkę, szyderczo uśmiechając się do czekających na niego przed drzwiami fotoreporterów. Niejako dumny z tego, co zrobił. Zostaje aresztowany i osadzony na 3 miesiące w schronisku dla nieletnich. W trakcie tych 3 miesięcy zostaje poddany obserwacji psychiatrycznej, po której, zgodnie z decyzją sądu, zamienia areszt na oddział szpitalny. Swoistego smaczku tej sprawie dodaje fakt, że kiedy po zbrodni śledczy zabezpieczyli komputer Łukasza, znaleźli w nim korespondencję z nastolatkami z praskiego technikum. Nie czeskiego oczywiście, a technikum w dzielnicy Praga Północ w Warszawie. Uczniowie ci planowali po feriach zimowych wysadzić szkołę. Łukasz był tam kimś w rodzaju mentora, doradcy, żeby nie powiedzieć prowodyra całego przedsięwzięcia. Dzięki temu odkryciu w komputerze chłopaka udało się zapobiec tragedii. Zatrzymano młodych warszawiaków i zabezpieczono ładunki, które były już przygotowane do akcji.
Ponieważ w momencie popełnienia zbrodni Łukasz nie ma jeszcze skończonych nawet 15 lat, odpowiada przed sądem rodzinnym. Najsurowsza kara, jaka mu grozi, to zgodnie z polskim prawem poprawczak do ukończenia 21 roku życia. 26 października 2020 roku zapada wyrok w sprawie młodocianego mordercy z Chełma, w sprawie brutalnego zabójstwa 39-letniej macochy i usiłowania zabójstwa przyrodniego brata. Sąd zdecydował, że nastolatek jest winny zarzucanych mu czynów, co w obliczu zgromadzonych dowodów nie dziwi. Jednak wobec opinii biegłych, którzy uznali, że jest niepoczytalny, a przynajmniej był w trakcie popełniania zbrodni, umieścił go w zamkniętym oddziale psychiatrycznym dla nieletnich. W tej sprawie nie było apelacji. Wyrok uprawomocnił się na początku listopada 2020 roku. Kiedy sprawca odzyska równowagę psychiczną, wyjdzie na wolność. Tak stanowi prawo.